Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj niedziela, dwudziesty siódmy październik. I słuchajcie, po wczorajszym udanym grzybobraniu w lasach liściastych udało się, jeżeli oglądaliście, znaleźć mi cały koszyk. Głównie prawdziwki, kozaki, jak to na lasy liściaste przystało. A dzisiaj, dzisiaj na rowerze, dzisiaj inne miejsca, inne lasy. Bardziej się nastawiam na podgrzybki, może maślaki. Dzisiaj prawdziwki, kozaki raczej nie. Ale zobaczymy, co będzie. A dzisiaj pierwsze grzyby, które spotykam, zabieram ze sobą. Są to maślaki, słuchajcie. Tu jest jeden. Może i wysyp maślaków się pokaże, zobaczymy. I w tym roku akurat dużo maślaków to nie pozbierałem sobie jeszcze. Dlatego to może to jest ten czas, no bo prawdziwki, kozaki, no to już wysyp niestety minął. Podgrzybki, no to póki co z tego, co mi się wydaje, wysyp jeszcze trwa, ale się już powoli kończy. A maślaki właśnie jeszcze, jeszcze w tym sezonie ich zbytnio nie pozbierałem. Może to jest ta okazja? No nie wiem. Na razie takie dwa na początek. Zabieramy je ze sobą. Czemu nie? I szukamy dalej. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Ale w lesie już wam powiem, bardzo zaawansowana jesień. To naprawdę. W lesie już, już widać, to jest jesień mocna. Ludzi jeszcze, jeszcze dużo, ale już dużo mniej niż choćby dwa tygodnie temu. Nie wiem, bierzemy te maślaki i patrzymy dalej. Słuchajcie, być może szczęście dzisiaj z maślakami się do mnie uśmiechnęło. Patrzcie, jakie młode. Jeden, taka jeszcze kuleczka i tutaj drugi. Zakrywamy. Są to dwa. No słuchajcie, może, może jakiś wysyp maślaków się zaczyna. Nie wiem. Nie wiem. Tutaj mamy kolejnego maślaka. Przechodzimy kawałeczek dalej. Tutaj sobie rośnie, zobaczcie. Jest to maślak pstry tym razem. Ich już w tym roku o, było całkiem dużo. Widzicie wyraźnie, że sinieje. On nie zawsze sinieje, ale ten akurat owocnik, jak widzicie, tak, maślaka pstrego już w tym roku pokazywałem wam kilka razy, bo nawet, nawet w tym roku się o dziwo pojawił, ale maślak zwyczajny, no to nie. Wczoraj trochę też było maślaków, ale były to bardziej maślaki ziarniste. A dzisiaj, dzisiaj maślaki zwyczajne. O, zobaczcie jakie super maślaczki. Jest. Tutaj No to dajemy go do tych grzybków. To jeszcze nie wszystko, słuchajcie. To jeszcze nie wszystko. Tutaj mamy następne dwa. O, zobaczcie. Tu jest jeden. O, i ten trochę zjedzony. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu jest jeszcze jeden. Zakrywamy. A jest tu kolejne dwa. Ło, będzie trzeba trochę dobrze obrać, bo widzę, że strasznie te maślaki strasznie te maślaki są w tych trawach. A więc super maślaczki, ładne. Ale to jeszcze, słuchajcie, ale to nie o to chodzi, słuchajcie. To jeszcze nie o to chodzi. Nie chodzi mi tutaj o maślaki. Tutaj jest kolejny maślaczek. O, zaraz wam coś pokażę. Tutaj kolejny. Dodajemy go do tamtej kubki. Trochę już maślaków jest. No a tu nie o maślaki chodzi. To nie chodzi o maślaki. To nie chodzi o maślaki, słuchajcie. Chodzi tutaj oczywiście o... Zobaczcie. Jest. Trafił się dzisiaj. O, patrzcie, jaki superowy borowiczek. A to jeszcze nie wszystko. To jest drugi borowiczek. O, idziemy. I zobaczcie. Drugi prawdziweczek, słuchajcie. No, super. Maślaczki maślaczkami. Też fajnie, bo może się wysyp zacznie. Ale wiadomo, że no prawdziwki, o ten szczególnie śliczny. No jednak większą radość dają, no taka prawda. Śliczne dwa prawdziweczki. Maślaczki oczywiście też super, bo to wiadomo. Ale jednak prawdziwki to prawdziwki. A więc trochę grzybów nazbierało, trochę maślaków i dwa prawdziwki. No super. Super, słuchajcie. No i zobaczymy, co będzie dalej. No na razie podgrzybków nie ma, są maślaki. No ja myślę, że z biegiem czasu podgrzybki się też pojawią, chociaż zobaczymy, zobaczymy. Ale są maślaki, dwa prawdziwki. Zobaczymy, co będzie dalej. Pokazał się i on. Pierwszy dziś. Miejmy nadzieję, że nie ostatni. Podgrzybek. Brunatny. Jest. No słuchajcie, jest. Przymrożony trochę.
Chociaż nie, bardziej bym powiedział nawet, że wysuszony. Brakuje deszczu, słuchajcie. No ostatnio dużo popadało, ale to już nie tak ostatnio było, słuchajcie, no. W październiku to powiem wam tak szczerze, że dużo nie padało. Może na początku, ale później już, już nie. Dzisiaj przypominam, dwudziesty siódmy już mamy. Ale podgrzybek się trafił. Na razie jeden, ale go nagrywam, bo pierwszy dziś. No i zobaczymy. Może powoli się rozkręcą. Ale póki co maślaki są, to chociaż tyle. Jest dobrze. Jest dobrze. Zabieramy i rozglądamy się tutaj. Miejmy nadzieję za kolejnymi podgrzybkami. Okaże się za chwilę. A podgrzybki się powoli rozkręcają, ale takich okazów jak ten niestety jest już coraz mniej, słuchajcie. Takich przepięknych, prześlicznych podgrzybeczków na grubych nóżkach, młodych, świeżych jest już coraz mniej. Ale jeszcze się trafiają, dlatego wam go pokazuję. Super podgrzybeczek. Jest. Zabieramy go i patrzymy. No powoli się pojawiają podgrzybki, ale tak jak mówię, nie są już w takiej świetnej jakości, że tak powiem, jak jeszcze choćby dwa tygodnie temu, bo tydzień temu, no to już powoli było widać, co się dzieje z grzybami. Ale, ale są, to zabieramy. Ładny podgrzybeczek. Super. Bierzemy. Tego bym się, słuchajcie, nie spodziewał. Naprawdę. Zaskakuje mnie ten las. Zobaczcie. Zobaczcie. Zjedzony, ale jest. Borowik ceglastopory. Ten sezon, mimo że był krótki, jeśli chodzi o ilość występowania grzybów, no to raczej tylko październik. A do tych grzybów, ale zjedzony. Ło! Ale do tych grzybów mam naprawdę, naprawdę duże szczęście. No ten to wygląda bardzo słabo. Zjedzony przez żuka, borowik ceglastopory, w zasadzie to krasnoborowik ceglastopory. W tym roku naprawdę mam do nich szczęście. U mnie one naprawdę bardzo rzadko występują. A jakoś, a jakoś się trafiam, słuchajcie. Stary, stary ten borowik. Niestety, no niestety tak. Powiem wam, że dzisiaj jest przepiękna też pogoda. dwadzieścia stopni. Super, super się chodzi po lesie, bardzo ciepło. Mamy dzisiaj dwudziestego siódmego października, a dwadzieścia, a dwadzieścia stopni w lesie, słuchajcie. No to jednak dziwne mimo wszystko. Jednak mimo wszystko to jest dziwne.
Zobaczcie na przykład na tego borowika ceglastoporego. No. I co, grzyby się kończą? Nie kończą się, oczywiście, że nie. No w tym sezonie akurat zawsze chociaż na każde grzybobranie jeden czy dwa mi się trafiły. A tutaj no prześliczny, słuchajcie, borowik ceglastopory. A to jeszcze nie wszystko. Zobaczcie na tego maluszka. Ale rodzinka ceglaczków. No naprawdę, ten sezon na przykład na ceglaki był bardzo dobry. O, super. Jest ceglaś. Borowiczki ceglastopore. Takie trzy, no tego pewnie zostawię w lesie. Ale zobaczymy, ale te super, super są te borowiczki, ceglastopore. Bierzemy je. I zobaczymy, co będzie dalej, no. Niby dzisiaj na podgrzybki i maślaki. No są te grzyby, oczywiście, że tak, ale borowików też nie mogło zabraknąć. Oczywiście, że nie. No ten, ten zostanie w lesie. Ale te dwa. Ale te dwa zabieram ze sobą. No zobaczcie, słuchajcie teraz na tego giganta, słuchajcie. O, to jest monstrum borowik. Ceglastopory. O, czy wyjdzie? Siedzi głęboko w tym mchu schowany. No, trochę chyba noga się zakrywamy, urwie. Ale jest. Ceglaczysko. Wielkie. No. Wielki borowik ceglastopory. Ale jest. No super, zabieramy. Zabieramy, wiem, że wiele osób ich nie zbiera. No część przez to, że przypomina różne inne borowiki, które niekoniecznie są jadalne. Część przez to, że obróbka, a części też nie smakuje, wiadomo. Ale ja, ja zabieram takiego borowiczka ceglastoporego. Trochę zwalonych gałęzi, a one i tak sobie tutaj rosną pod grzybeczki. O, super. Ładne, ładne podgrzybeczki. Brunatne. Super. Tej drugi przykrywam. I teraz takie dwa. Oczywiście to nie wszystko. Ponieważ tutaj przechodzimy kawałek dalej i jest, jest trzeci. O, taki podgrzybeczek.
Jest. Taki całkiem, takie trzy podgrzybki całkiem, całkiem niezłe. Super, taka teraz trójka wpada, do mnie zawitała. No to ją biorę. No podgrzybki dzisiaj całkiem nieźle. Myślę, że tak podobnie jak, jak tydzień temu. Coś takiego. No bo są, rosną. O, tutaj kolejny. Na przykład zobaczcie. O, jest. I fajne, bo nie przymarznięte. To bardzo na plus. Ponieważ one ostatnio bardzo często są przymarznięte. Ale na razie w tym miejscu akurat póki co wyglądają naprawdę, naprawdę dobrze. A więc taka piątka podgrzybków. Taki gałęziak połamanych się trafiła. I rozglądam się tu dalej. I zbieram, i zbieram. Kolejne podgrzybeczki. Teraz kolejne dwa, ale ładne, takie fajne podgrzybki, takie młode, takie jakie lubię. Naprawdę jest ich tutaj dużo. Idzie sobie je dzisiaj znowu pozbierać. Po prostu jest ich naprawdę sporo. Zobaczcie tutaj, o, kolejne przykrywamy. Oj, takie jeszcze dwa ze sobą zabieram. No, trochę ich tutaj rośnie w takim lesie. Mrówki połamane, trochę gałęzie z sosen, ale one rosną tutaj w całkiem fajnej ilości. Naprawdę można je tutaj pozbierać. Więc kolejne zabieramy ze sobą. Podgrzybeczki sobie tutaj naprawdę rosną bardzo, bardzo fajnie. Super się je tutaj zbiera. Zakrywamy młode, ładne, więc to super, na plus. No i tak podgrzybeczki sobie zbieram. Ładne, młode. Jeden, jeden za drugim. Ale tego, co tutaj spotkałem za okaz, no to już bym się nie spodziewał. Pomiędzy tych, tymi wszystkimi podgrzybkami Taki młody, świeży prawdziwek. Oj, jego to się tutaj bym nie spodziewał. Ładny, biały pod spodem. Super, super. No już takich jest mało. Bardzo mało. No i tak pomiędzy tymi podgrzybkami on sobie rósł. Podgrzybków naprawdę sporo, a taki prawdziwek to naprawdę bardzo, bardzo miły dodatek. Super. No już trochę dzisiaj borowików mam, łącznie z ceglastoporymi, to nie jest nawet źle, mimo że się na nie dzisiaj no nie nastawiałem, jak mam być szczery. A tutaj się trafił. O dziwo, pomiędzy takimi sosenkami sobie wyrósł. Super. Bierzemy go i szukamy dalej. No i słuchajcie, podgrzybki to naprawdę rosną jak chcą dzisiaj. Nawet się odważę powiedzieć, że jest lepiej niż, niż tydzień temu. Naprawdę. Super jest z podgrzybkami. Rośnie ich tu naprawdę mnóstwo. O, i to patrzcie, jakie, jakie śliczne podgrzybeczki. Małe, ładne. Ale dla odmiany, dla odmiany, dla kogoś, kto lubi większe podgrzybki, tak jak ten. O, też, też rosną. Też rosną. No ten to gigant. Wielkości prawdziwka na spokojnie. Na spokojnie. Ładny, duży. Super. To to jeszcze nie wszystko, słuchajcie. Tutaj pień. A przy samym pniu zobaczcie, jak rośnie podgrzybek. No pewnie noga się urwie. Chyba że oderwiemy troszkę, nie. Niestety się urwał. Ale ładny, świeży podgrzybek. Świeży podgrzybek, to ważne. Że młode nadal się pokazują, słuchajcie. I super, i super. Dobrze, że one jeszcze rosną. Jeszcze, jeszcze podgrzybki, słuchajcie, są. Są dużo, naprawdę. Tutaj takie trzy maluszki. I tutaj jeden gigant. No, pozwolono mu trochę urosnąć, nikt go nie zebrał. No i urósł. Wielki podgrzyb.
No to super, super. Zabieramy, bo te takie naprawdę ładne, fajne. Bierzemy i patrzymy dalej. No i słuchajcie, powoli już na dzisiaj kończę zbieranie. Ostatnia rodzinka podgrzybków na dziś. O, super. Młode, ładne, grube trzony. Superowo. O, wyskoczył. Taki oto podgrzybeczek. Już są dwa. Tutaj kolejny, trzeci. Mm. I tu jeszcze w mchu jest czwarty. O. Zobaczcie, o, ten też ładny, super. Gruby trzon. Więc taka czwórka jeszcze podgrzybeczków do mnie zawitała na sam koniec dzisiejszego grzybobrania. Takie cztery, słuchajcie, podgrzybeczki. Super. Nastąpiła też, słuchajcie, zmiana czasu dzisiaj. Aktualnie jest czternasta trzydzieści. Ale na stary czas to tak jakby piętnasta trzydzieści, słuchajcie, więc no dzień staje się niestety coraz, coraz krótszy. No to wiadomo, że każdy z was na pewno woli dłuższy dzień, krótszą noc, kiedy słońce świeci dłużej. No ale, ale niestety teraz już będzie się robiło ciemno bardzo, bardzo szybko. Tego też z lasu uciekam powoli, a podgrzybków naprawdę dzisiaj nazbierałem, no chyba więcej niż tydzień temu. Trochę borowików, ceglastoporych i szlachetnych. Maślaki też się pokazały, no może za tydzień będzie dużo maślaków. Zobaczymy, wiadomo, że to już listopad, to nie ma co się na jakieś cuda napalać. No ale co no. To już było moje ostatnie październikowe grzybobranie. No bez dyskusji najlepszy miesiąc w tym sezonie, no. Wiadomo, że no całego sezonu niestety nie nadrobił. No ale... Ale mimo wszystko jednak w moim takim jakby rankingu, że tak powiem. O, chodzę, chodzę i słuchajcie, patrzcie. Jaki podgrzybeczek. No pewnie. O, czemu nie? Kolejny, ładny. No i tak się zbiera, słuchajcie. A więc już pięć podgrzybków. Więc wracając, no to słuchajcie, właśnie O, chyba już nie wrócę, bo kolejny, kolejny podgrzybek. No to zobaczmy, czy tu nie ma więcej w takim razie. O, ładny. O, a tu? A tu? O, kolejny, słuchajcie. No super. Super. O, podgrzybki dzisiaj naprawdę. Trochę połaziłem, pokręciłem się i przypadkowo znalezione kilka jeszcze podgrzybków. No super, super. A więc wracając, no to myślę, że ten miesiąc jednak podniósł mimo wszystko ten sezon w moim takim jakby rankingu takich sezonów najlepszych, ale jeszcze ten sezon się nie skończył, więc no do podsumowania jego sobie przejdziemy pewnie na koniec tego roku. A tu jeszcze takie podgrzybki. O, super, zobaczcie. O, patrzcie jakie piękne podgrzybki. No super, no. Są, są podgrzybki, słuchajcie, naprawdę. Grzybów dzisiaj bardzo dużo więcej niż tydzień temu w niedzielę. Wczoraj też udane grzybobranie. O, jeszcze jeden. No i tak mnie las właśnie nie wypuści. Nie wypuści mnie las. One, słuchajcie, już właśnie też... No jest jednak widać zmianę, że one już teraz też tak nie rosną po całym lesie, tylko one rosną takimi gniazdami. Po trzy, cztery owocniki. Później przerwa i znowu trzy, cztery. Już nie ma takiego, słuchajcie, wiecie. O, tutaj zobaczcie. Już nie ma takiego, wiecie, że podgrzybek na podgrzybku. No tego, tego już nie ma. A więc na dzisiaj kończę grzybobranie. No co mogę powiedzieć? Kończy się wysyp przynajmniej prawdziwków i kozaków już na pewno. Dzisiaj kozaków już żadnego nie znalazłem. Prawdziwków kilka i borowików ceglastoporych. Maślaki wydaje mi się, że jest ich więcej niż tydzień temu. Podgrzybki, no co jak co, ale też, też występują, tylko tak jak już powiedziałem, nie są one po całym lesie, nie rosną po całym lesie, tylko takimi właśnie grupkami po kilka. Ale, ale są. Jest dużo grzybów, a więc trzeba przyznać, że cały październik od pierwszego do trzydziestego pierwszego, no bo już w lesie nie będę, no to już mogę powiedzieć, że no cały październik był wysyp grzybów. Zaczęło się od prawdziwków i kozaków, a kończy się na podgrzybkach październik. A więc super. Dzisiaj dwudziesty siódmy i co mogę powiedzieć? Grzybów w naszych lasach, przypominam jeszcze raz, okolice Mielca, Przyłęka, Szydłowca, jest tutaj grzybów nadal bardzo dużo. Przede wszystkim podgrzybków, prawdziwki też się trafiają, maślaki się zaczynają, a kozaków już niestety nie ma. A więc na dzisiaj to tyle. Pozdrowienia dla Was, żegnam się.